Nie da się ukryć, święta zbliżają się coraz większymi krokami, dlatego przygotujemy coś, co będzie nadawało się idealnie na wigilijny stół.
Na wigilijnym stole zawsze jest zupa. U niektórych jest to zupa z suszu, u innych jest to powiedzmy kapuśniak, a u nas barszcz oczywiście.
Nie no, barszcz jest przede wszystkim.
No właśnie, nawet o tym zapomniałam.
Barszcz to barszcz. Barszczu nie przygotujemy. Przygotujemy dzisiaj zupę grzybową.
Przygotujemy zupę grzybową.
Będzie to zupa wegańska, bo z dodatkiem mleka kokosowego i...
I oczywiście bezglutenowa, w związku z tym nie dodamy makaronu, ale zrobimy lane kluski z mąki gryczanej.
A więc zaczynamy od przygotowania tych właśnie kluseczek, ponieważ to zajmie nam najwięcej czasu.
Najmniej czasu.
Najmniej czasu.
<laughs> Ale potrzebuje czasu, ponieważ dodajemy siemienia lnianego do mąki gryczanej. W związku z tym przez pewien czas ciasto musi pracować, żeby nasiąkło wodą i może być tak, że zrobi się zbyt gęste i trzeba będzie je rozcieńczać. I to jest ten czas, którego potrzebujemy.
<laughs> Najpierw mieszamy składniki na sucho, a potem dodajemy wodę i mieszamy, żeby...
Żeby uzyskać ciasto o konsystencji rzadkiego racuchowego.
Jeszcze odrobina soli. Ciasto odstawiamy na bok, czas przygotować warzywa.
My mamy taki zwyczaj, że jak dodajemy seler do zupy, to nie dodajemy go w kosteczkę pokrojonego, ponieważ ja osobiście nie lubię gryźć ugotowanego selera.
Ale to jest bardzo dobry przepis, ponieważ seler i jego wszystkie wartości są, a smak ogólnie jest dostępny, ale nie jest wyczuwalny, nie jest...
Ucieramy. Tak. Smak jest fajny, ale po prostu nie wyczuwa się samego smaku selera.
Ty sobie ucieraj seler, a ja przygotuję marchew i pietruszkę.
Utarty seler podsmażamy w garnku, w którym później będziemy gotować zupę. Wlewamy olej. Jedna do kilku łyżek, w zależności od tego, kto jak lubi. I do rozgrzanego oleju wrzucamy seler i smażymy, mieszając, aż się lekko przyrumieni. I w tym czasie również dodajemy ziele angielskie i liść laurowy.
Ponieważ krótkie podsmażenie...
Wydobędzie ich aromat. Ja Ci może tutaj pomieszam, a Ty się zajmij pieczarkami, bo to jest najwyższa pora, żeby one również tutaj trafiły, ponieważ seler robi się złocisty i pięknie przesmażony.
O, tak. Nasza zupa grzybowa nie jest tylko z borowików. Dodajemy również brązową pieczarkę, ponieważ ma ona bardzo fajny aromat, zbliżony do leśnych grzybów. Ale jeżeli ktoś chce zrobić z samych borowików albo w ogóle z suszonych grzybów, czyli na przykład podgrzybek brunatny i prawdziwek, to trzeba dać tych suszonych grzybów podwójną porcję.
W trakcie smażenia dodajemy jeszcze pieprzu ziołowego, on także musi uwolnić swój aromat.
My nie dodajemy troszkę pieprzu ziołowego, tylko zawsze dużo. O, i widzisz, proszę, i teraz widać, że też potrzebujemy jeszcze odrobinę oleju więcej. I teraz seler ma przepiękny aromat.
Tak naprawdę, gdyby do tych przypraw i borowików nie dać wody, za to dodać płatków owsianych bezglutenowych albo jakiegoś innego zagęszczacza, zmiksować i później to upiec, mielibyśmy świetny świąteczny pasztet.
Już wrzucamy utartą pieczarkę. Ona musi puścić sok i też troszeczkę się przysmażyć.
Jeszcze chwilę smażymy z dodatkiem sosu sojowego.
I wlewamy wodę. No to jest zupa, więc tej wody musi być dużo. Czy ktoś kiedyś próbował pokroić suszone borowiki? To na pewno wie, że jest to trudne, dlatego skorzystamy z krawieckiego patentu.
Każdy oczywiście może sobie wybrać takie grzyby, jakie lubi. My dzisiaj używamy miksu różnych grzybów.
Ale na Wigilię pewnie dużo lepiej byłoby zrobić taką zupę z borowików.
Czy lepiej? No nie wiem, na pewno bardziej tradycyjnie i bardziej po polsku.
Chociaż ja uwielbiam wszystkie grzyby. Czy to jest pieczarka, czy to jest boczniak. I mówi się o grzybach, że one mają bardzo mało wartości odżywczych. I tutaj naukowcy się kłócą na ten temat, ponieważ jedni mówią, że mają mało wartości, inni twierdzą, że mają mnóstwo mikroelementów i chyba są słabo przyswajalne tylko dlatego, że zapominamy o ich gryzieniu. Połykamy w całości.
Ludzie na wschodzie przywiązują bardzo dużą wagę do gryzienia, ponieważ jest to pierwszy etap związany z trawieniem pokarmu, który trafia do naszego organizmu. Czyli warto wszystko dobrze przerzuć, aby organizm z jedzenia uzyskał wszelkie potrzebne wartości. Oczywiście dwóch projektantów mody w jednej kuchni, czyli dwie pary nożyczek muszą się tu <laughs> znaleźć. Grzyby oczywiście muszą zmięknąć. W tym czasie możemy dodać marchewkę i pietruszkę. Ugotowanie suszonych grzybów oraz surowej marchewki i pietruszki zajmie dokładnie tyle samo czasu.
Na tym etapie dodajemy również gałki muszkatołowej i pieprzu. Pieprz dodajemy dlatego dopiero teraz, ponieważ gdy zbyt długo się gotuje, staje się gorzki.
Gałka muszkatołowa mielona na świeżo jest o wiele lepsza, ponieważ ma bardziej intensywny aromat.
Ale my i tak ją utrzemy, a nie zmielimy.
Dzisiaj zastosowaliśmy miks suszonych leśnych grzybów, a tutaj mamy borowiki, takie bardzo specjalne wydanie. One będą na Wigilię.
No nie wiem. Ja myślę, że dodam je do pasztetu z soczewicą, ponieważ nie jest to zupa z suszu owocowego, w związku z czym trzeba ją posolić.
Wypadałoby ją posolić. Chwila gotowania i dodajemy mleko kokosowe dla zabielenia naszej zupki.
Dobrze, to ty się zajmuj już dalej gotowaniem zupy, a raczej mieszaniem w garach, a ja zajmę się kluskami. Ja już widzę, że one stały się gęste. Na tym etapie można jeszcze dodać trochę wody, wtedy będą kluski lane, a te nasze dzisiaj będą takie bardziej kładzione. Moczymy łyżkę w gorącej zupie i odrywamy po odrobinie ciasta, wrzucając do zupy. Powtarzamy tę czynność aż do wyczerpania asortymentu.
Jeśli macie ochotę sprawdzić, jak wyglądają nasze inne zupy, kliknijcie tutaj. A jeśli macie kogoś na diecie bezglutenowej, możecie polecić mu nasz kanał. A jeśli Wam się podobało, po prostu kliknijcie lubię to.
A jeżeli macie ochotę spróbować, jak smakują, zróbcie sobie sami w domu.
Jeszcze 3 minuty gotowania i zupa nadaje się do jedzenia.
Smacznego!
Smacznego! Aby co tydzień mieć dostęp do świeżych odcinków bezglutenowej kuchni wegańskiej,
Zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie
zapraszamy. W związku z tym, że co jakiś czas pojawiają się pytania o dokładne przepisy, przypominamy, znajdziecie je na naszej stronie.
www.ateliersmaku.pl.